Siemanko, z tej strony Chriso i witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj otworzymy sobie paczuchę, jaka do nas przyszła, z kartami oczywiście. No i bez przedłużania otwórzmy ją sobie. Myślę, że nawet nie będę potrzebował nożyczek, bo to idzie folię rozerwać od ręki. Poczekajcie na chwilę. Ok, udało mi się zdjąć folię z dwóch stron. Trochę nie mieści się ta paczka w kadrze. Dobra, wiecie co, jeszcze to dokończę poza nagrywaniem. Dobra, a więc finalnie został nam sam karton i już jak możecie zobaczyć, jest to paczuszka ze sklepu Fantop. Zobaczymy, czy będą jakieś gratisiki. Ostatni raz jak zamawiałem za 74 zł to były. Teraz zamówiłem za trochę więcej. I uwaga, co to będzie? Jak możecie zobaczyć, jest to kalendarz adwentowy z Premier League, gwarantowana karta Excellence, jedna limitka i na pewno jeden Golden Baller w środku. Jest tu trochę na rogu <clears throat> zagięty, ale to tam mniej ważne. I planuję z niego zrobić serię, ponieważ wiem, że tam chyba jest 22 saszetki, a reszta to właśnie dwie saszetki z Golden Ballerem, limitką i kartą Excellence, więc planuję zrobić daily, tak dobrze słyszeliście, i po prostu tak jak się otwiera kalendarz adwentowy, to od 1 do 24 grudnia codziennie po jednym okienku będzie otwierany ten kalendarz. I to od Was zależy, czy chcecie, żebym go otwierał na shortsie, na shortsach 24, czy na filmikach. Ja preferuję na filmikach, bo nie lubię się spieszyć, jak to bywa na shortsach. Więc odłóżmy go sobie na razie na bok. Bo to jeszcze nie wszystko. Może ta druga rzecz nie jest tak bardzo duża, ale tutaj mamy, widzimy owinięcie w te starter packi.
Jak widzicie, zapłaciłem 157 zł z wysyłką. Jak widzicie, jedną z tych rzeczy są koszulki na karty. Ultra Pro 100 sztuk. Mi na razie tyle wystarczy. Kiedyś sobie zamawiałem 100 sztuk. Zużyłem z nich 50, a drugie 50 nie wiem gdzie, ale gdzieś mi się zawieruszyło. Na pewno nie wynosiłem tego z domu, więc kiedyś na pewno się jakby znajdą te koszulki. Chyba że mam sklerozę i zamówiłem 50. Ale no tak, bo pamiętajcie, ochrona kart jest też dla mnie ważna. Więc sobie takowe zamówiłem. Jest tu karta, którą wybrałem też jako gratis. Czyli Lewandowski, top scorer La Liga 2 na sezon 2-2-2-3. No drugi był Benzema, czwarty Joselu, potem Griezmann i Iglesias. No i tak się prezentuje ich karta, też darmowa koszulka, jak widzicie. No i zamówiłem sobie oddzielnie 3 saszetki jeszcze z samego Premier League. Przypomnijmy może sobie, co mamy do trafienia. No na pewno, jak już sami pewnie wiecie. Poczekam, no, tam tak dam światło. Się ostrość złapie. No to Golden Ballery i Invincible jest 1 na 50, no i trofeum, więc to są te karty, na które będziemy polować. No ale te wszystkie inne, co wpadają, 1 na 15, 1 na 8, 1 na 7, też oczywiście będziemy chcieli zbierać. Jakby ja od poprzedniej już edycji Premier League to po prostu spodobało mi się wygląd tych kart i jakby zawsze chciałem właśnie trochę pozbierać z tej kolekcji. Słyszałem, że ma wyjść kolekcja Ekstraklasy, nie od Panini, tylko od jakiejś innej firmy. Więc to na pewno też sobie kilka produktów kupię, ale na razie mówię. 3 luźne saszetki, no i ten kalendarz adwentowy z 22 saszetkami i Golden Ballerem, no i fajnymi limitkami.
To sobie na razie otworzymy. No i w planach mam też nagrać dla Was film z wyjścia na mecz Legii. Prawdopodobnie będzie to jeden z ciekawszych meczy, bo Legia z AZ Alkmaar może być ostro, no bo nie wiem, czy wiecie, ale no była mocna zadyma po meczu Alkmaar w Alkmaar z holenderską policją. No więc zobaczymy, jak ich przyjmą w Polsce. <clears throat> No i co? Więc jakiś vlog może się uda nakręcić, żebyście mieli jakąś alternatywę, nie same otwieranie kart. No jak mówię, też planuję kilka innych serii, też na przykład w FIFA może nam się uda zagrać 19, bo albo też mogę Wam zaraz nawet pokazać. Na płycie, na PC, nie, pobraną na PC ta mam, na PC ta mam 14, mam 15 i 14. Na konsolę mam 19, a na PC to jeszcze na płycie mam 04 FIFA, <laughs> więc przed moim urodzeniem jeszcze wydaną. Będzie to naprawdę ciekawe doświadczenie, patrząc na wygląd tego. No i jest płyta, więc może coś się uda z tego nakręcić, nie wiem na czym. W sensie nie wiem, czy się to uda odpalić, ale zobaczymy. To by było na tyle. Łapka w górę i trzymajcie się. Cześć.